Siemano, witam w kolejnym odcinku. Tym razem zobaczymy sobie, jak zmieniają się kosy na C S dwa, jakie są plusy, no i tak dalej, także zapraszam do oglądania. Macie do wygrania jeszcze tego uspika, łapka, subik, komentarz pod tym filmem, no i wbijcie na Discorda, żeby zobaczyć wyniki. Powodzenia, więcej informacji macie w tym poście. Całe zestawienie będzie pokazywane na bagnecie M dziewięć, także myślę, że będzie to całkiem ciekawy punkt odniesienia, no bo jednak kształt będzie ten sam i tak dalej, odbicie światła będzie w tym samym miejscu następować na C S dwa, także no całkiem spoko moim zdaniem. No i lecimy sobie, mamy tutaj naście skinów, jak nie więcej, także na początek śnieć. No i możemy tutaj zauważyć już o wiele lepsze odbicia, naturalne, <laughs> nic nowego, nic odkrywczego. Y, tutaj rękojeść trochę jest zmieniona. No i fajnie się to odbija, fajnie się to świeci. No i skin wygląda taki, na takiego metalicznego faktycznie, nie? Że jest ten efekcik i tak dalej. Y, no w C S-ie zwykłym nie wyglądało to najgorzej, no ale y, to tak była tutaj taka chamska tekstura nałożona. No moim zdaniem <laughs> nic odkrywczego, ale C S dwa o wiele lepiej. No i dobra, to była śnieć, teraz mamy stal damasceńską. No i tutaj hmm, jak to wygląda? Tutaj na pewno jest takie bardziej szarawe to. W zwykłym C S-ie było srebrne, można to zauważyć. No i co? Tutaj już nie mamy takich chyba fajnych odbić. No, troszeczkę tutaj jest w pewnym momencie, nie wiem, czy to jest bug, czy, czy coś, ale pojawiają się takie malutkie, o, sobie zatrzymam. Tutaj takie malutkie odbicie, nie wiadomo z jakiego powodu, ale no dziwnie to trochę wygląda. I co, ten skinek? No wiadomo, no w C S dwójce lepiej, ale tutaj szału akurat nie ma. Ale dobra, lecimy dalej, nie ma tutaj co tutaj przedłużać, bez sensu. No i mamy Case Hardened, a podobnie rękojeść zmieniona. Co tutaj jeszcze można zauważyć? Te kolory się bardziej tak jakby ze sobą zlewają, nie ma takiego kontrastu między nimi. No i odbicie jak najbardziej złote. No tutaj dominujące jest to złote odbicie, tego niebieskiego praktycznie w ogóle nie, nie zauważamy. No zatap-, zatapia się ten niebieski w tym złotym odbiciu. No mamy sloterka. Y, tutaj mi się wydaje, że zabrano trochę tej takiej teksturki w tle z tych wzorków. No i tutaj mamy takie, takie jednolite, nie wiem jak to powiedzieć, takie mleczne, mleczne kolorki. Yy, czy to na plus? No, moim zdaniem na plus. O wiele lepiej. Nie, nie ma tutaj, hmm, jakby ta tekstura nie była aż takiej jakości, żeby, żeby było warto ją tutaj, yy, no, żałować jej. W C S dwójce lepiej. Ten sloterek na pewno wypada, no i odbicie światła naturalnie. Ma, mamy Tiger Tootha, tutaj to już w ogóle No to jest to może też minus dla niektórych, bo w niektórych momentach jest mniejszy kontrast pomiędzy tym, nie? Pomiędzy tymi kolorami w tym skinie, no tak na przykład tutaj, no nie? Jest malutki kontrast, a w, C, w C S zwykły w miarę to utrzymuje, chociaż to zależy, pod jakim kątem popatrzymy w sumie. Także no ciężko jest to też zobaczyć, bo nie możemy inspektować tych broni tak typowo w gierce. Także no musimy się posiłkować czymś takim. No i odbicie eleganckie. Także, także Tigertooth również na plus. Mamy smoczą wiedzę. No i również rękojeść straciła taką teksturkę, tutaj nawet mamy taki połysk jakby na niej. A w C S dwójce taki wypiaskowany, jakby to powiedzieć. No i bardziej stonowana jest ta zieleń. Sam skin. Yy, wydaje mi się, że ten, gra, ten yy, gradient jest trochę łagodniejszy. Jest mniejsza różnica tych od, odcieni, moim zdaniem. No i odbicie również przyjemnie. Nic, no, nic nowego, no, odbicie jak zawsze będzie lepsze. Yy, no i co? Tutaj mamy fade'a. Dosyć ciekawa akcja. Yy, no rękojeść jak rękojeść, podobnie do poprzednich, ale mamy yy, sam nóż yy, tu, gdzie nie jest pokryte tym fade'em, czyli tutaj. No jest inny odcień, taki bardziej srebrny. Yy, także no, no fejdzik <laughs> o wiele lepiej to wygląda tutaj. No bo tutaj się tak ucina, no nie wiem, no. Mi to tam za bardzo się nie podoba. No i płynniejsze przejścia pomiędzy kolorami to też można wyróżnić. No i samo odbicie, które w tym wypadku się akurat zmienia, jego kolor w zależności gdzie, yy, gdzie pada światło, nie? No bo w Case Hardened no to było dominowane przez to żółte, no a tutaj mamy ładną taką fajną tęczę, także przyjemna sprawa. Marble Fade'ik, jak to wygląda tutaj. Również bardziej stonowane te kolory, no i takie zgrane ze sobą, nie ma takiego, yy, jakby to powiedzieć, no nie ma takiego kontrastu, ta tekstura jest o wiele lepsza, wygląda takie w trzy D, no nie? I to fajnie mieni, no <laughs> elegancko, człowieku. No i odbitka, ale tutaj akurat z tego co widzę też dominowana przez to żółte światło. Nie ma tak jak w fejdzie, że, że tutaj, no powinno być, wiecie, żółte, pomarańczowe, takie fioletowe, niebieskie. No a tutaj mamy jednak dominację tego żółtego. I mamy gamma dopplerki, phase jeden. Tutaj w ogóle inny nóż, nie? Jakby, kurde, co tu się stało, człowieku? Tu mamy, dobra, zielone, zielone na, na krawędziach, ale w środku? Ja tutaj żadnego, żadnej róży i fioletu, no fiolet, dobra, fiolet może gdzieś tu widzę, ale tak no to moim zdaniem inny nóż totalnie. Co nie zmienia faktu, że wygląda obłędnie, no to odbicie człowieku.
Ojeju. Dobra, lecimy dalej. Phase dwójka. Tutaj już podobnie widać, widać to podobieństwo do tego noża, chociaż tutaj pojawił się znowu taki żółty akcencik. I tak, odbicie, jak odbicie? Odbicie jest zielone, no tutaj fajnie i nawet, o widzicie, można przyuważyć, że tutaj jest faktycznie żółte. Że to odbicie gra z tym, co jest na skinie faktycznie, a nie jest żółte tak jak Case Hardened. No tutaj na pewno Hardened moim zdaniem na minus w tym wypadku. Za to odbicie wypada. No ale co, mamy tutaj faktycznie dodany ten żółty kolorek, Phase trójka, jak to wygląda. Tutaj też podobnie, no a <laughs> dziwne, kurde, bo tu, tu na przykład jest żółte, nie? A tu jest takie czarne, no nie wiem, nie wiem, ciekawa sprawa. No ale w każdym razie, czy tutaj też mamy takie dynamiczne odbicie, w sensie w zależności od koloru? Hmm, ciężko stwierdzić w sumie. Też nie ma takich dużych przepaści pomiędzy tymi kolorami. No jest, jest, dobra. Jest tutaj zauważalne, także, także również spoko reaguje. Fajnie, nie tak yy, jednolicie, tylko, tylko faktycznie jest też zależne od koloru. No i tutaj mamy mm, mamy phase'a czwóreczkę. No i ogólnie można zauważyć w tych gamma dopplerach, że ten taki ciemnofioletowy zmienia się w taki bardziej jasnofioletowy, nie wiem jakby to nazwać. Fiołkowy trochę, coś takiego. I odbitka również dynamiczna w zależności od koloru. No i emeraldzik. Tutaj, tutaj taki żółtawy się zrobił, nie? Limonkowy u dołu. Moim zdaniem, no, powinno być to bardziej, bardziej zielone, ale również spoko. No sam overall, no to wiadomo, no skin lepiej wygląda, nie? Chociaż jakby był taki jak na C S-ie zwykłym, no to to bym się nie pogniewał, nie? A zresztą. Ważne, że, że te skiny się zmieniły na lepsze. Mogą sobie nawet podskoczyć, także ciekawa sprawa tutaj też pod inwestycje. Chociaż yy, trzeba się liczyć z tym, że no takie skiny to <laughs> yy, tania rzecz nie jest, niestety. No i tu mamy phase'a, phase'a pierwszego Dopplera. No i jak to wygląda? Tutaj również, yy, no widać, że Valve odszedł od tych yy, ciemnych kolorów, tam ten ciemny fiolet, no i pozmieniał na właśnie taki, takie fioł, fiołki, coś takiego. No nie jestem kobietą, żeby znać się na kolorach, także no, yy, <laughs> tak to mogę jedynie nazwać. Zobaczymy sobie jeszcze odbicie. No tutaj również, yy, tu jest fioletowy, tu jest takie bardziej różowe, więc fajnie.
Yy, no i co? Mamy Phase'a dwójkę. Tutaj już w ogóle taki różowy totalnie. Yy, różowo-fioletowy. No i mamy taki, nie wiem, jeszcze żółty, taki pomarańczowy akcent tutaj się pojawił. Yy, no dziwne trochę w sumie. <laughs> No a tutaj też zupełnie inny nóż, nie? Tu masz, kurde, jakiś minimalnie zielony podchodzi. Granat. A tu jest, dobra, dobra, tu jest zielony jeszcze. No i mamy tutaj taką czerń, która się zmieniła w, no w pomarańcz, w pomarańcz żółć. Coś takiego, więc no Valve pokombinował trochę z tymi skinami. Czy odbicie dynamiczne mamy? Mamy, w sensie dynamiczne, no. Wiecie, co mi chodzi, no, że kolor po prostu odbicia nie jest jednolity. Yy, no i tak. No tutaj znowu. A tutaj można już przyuważyć ten żółty. A tam? Czy ja jestem ślepy? A nie, dobra, Jezus. <laughs> Dobra, no widać, tylko strasznie słabo, nie? Trzeba ustawić pod odpowiednim kątem. Yy, no co nie zmienia faktu, że tutaj jest bardziej to wykontrastowane w tych skinach na C S dwa. W sensie widać te kolory, a tutaj mamy takie, no trzeba się naprawdę przyjrzeć, żeby dostrzec, że tam jest żółty. No i co? Mamy jeszcze Dopplera Rabi. Tutaj taki bardzo, nie wiem, krwisty kolor. Taki lekko pomarańczowy, zależy też pod jakim kątem. Odbicie świetne, no i ta tekstura taka trójwymiarowa, w zależności od tego, jak go ustawimy sobie. Coś pięknego. Sapphire, również podobnie jak ten Rabi, też taka, no w sumie każdy Doppler, no fajna tekstura, tylko tutaj mamy ten kolor taki w miarę jednolity, także fajnie to widać. I czy tutaj jest zielony? O, znowu coś, znowu widzę tutaj taką zielonkawy akcent, a żeby znowu w topie nie było. Nie wiem, może, może to jest zastąpione tym jakoś? Bo tu? No nie wiem w sumie jak. <laughs> W tym wypadku no to tutaj widzę tylko nie, yy, tylko taki niebiesko-fioletowy, coś takiego. No i czarna perełka jeszcze na koniec. Yy, no tutaj fajnie, taki, taki obsydianowy, coś takiego. No i tutaj zmienia się w taki fioletowy połyskujący, no i odbicie. Elegancka sprawa. No i tutaj na przykład widać taki zielonkawy, zielonkawy, czerwony, pomarańczowy. A tutaj, czy jest to zauważalne na C S dwa? No nie do końca. Także no, jak widzicie, <laughs> poza moją ślepotą, no niektóre skiny, z tego co przynajmniej ja widzę, no też zyskały albo utraciły jakieś tam odcienie na sobie.
Także no, w sumie co, no to, to tyle, nie? <laughs> Tak by się to przedstawiało. Mam jeszcze te rękojeści pozmieniane. W sumie nie zwracałem na to uwagi, ale one są ogólnie podsumowując, no to podobnie w broniach są bardziej takie piaskowe, mają taki styl. No i mm, taka bardziej jednolita tekstura, tutaj mamy zauważalną tą teksturę, a tutaj jest to takie fajne, klarowne. No i tak by się to prezentowało w sumie. No i co, w tym odcinku to na tyle. Dzięki za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, no to możecie zostawić łapkę. No i przypominam jeszcze o konkursie na Uspika, łapka, subik, komentarz. No i możecie sobie go zgarnąć. Wyniki będą na Discordzie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, no i do następnego, siemano.